To jeżeli osoby, którym rodzina się rozpada i które stoją w obliczu poważnego kryzysu, który być może skończy się właśnie rozwodem czy takim nieformalnym rozstaniem, trafiają do różnych instytucji, w tym na przykład też do poradni psychologicznych i omawiają kwestie związane właśnie z emocjami, no to później też następuje taki moment, że trzeba zacząć działać, trzeba zacząć po prostu myśleć jakby co dalej, jak to uregulować. I myślę, że taką pierwszą poradą ze strony instytucji, które zajmują się taką rodziną w kryzysie, powinno być jakby odesłanie takiej osoby do poszukiwania wsparcia prawnego. Należałoby znaleźć prawnika, radcę prawnego lub adwokata, który specjalizuje się w sprawach rodzinnych i po prostu najpierw należy sprawdzić, w jakiej w ogóle jesteśmy sytuacji prawnej. Temu służy właśnie taka wstępna porada, ponieważ tych sytuacji naprawdę może być mnóstwo i jakby odradzam na tym wstępnym etapie takie samodzielne poszukiwanie też takich informacji i doradzanie przez osoby postronne, poszukiwanie osób, które gdzieś tam przeszły przez rozwody, inne postępowania sądowe, bo tak naprawdę każda sytuacja jest inna i w pierwszej kolejności trzeba by było po prostu sprawdzić, w jakiej my jesteśmy sytuacji prawnej. Temu służy porada prawna u prawnika po prostu specjalizującego się w tych sprawach rodzinnych.